W dzisiejszym odcinku Robert wie, co to jest kompas i do czego jest potrzebny. Dlaczego igła w kompasie wskazuje wszędzie ten sam punkt? Tego wszystkiego dowiecie się w tym odcinku Robert wie.
Po prostu idźmy przed siebie, bez technicznych gadżetów, jak prawdziwi odkrywcy.
Ciekawe, czy odkrywcy też tak często gubili drogę w trakcie swoich eskapad.
No cóż, zawsze mogę włączyć moją nawigację.
Nie rób tego, Robert. Mam jeszcze asa w rękawie. <laughs> Haha, tadam!
Co to takiego jest? To coś okrągłego? Telefon komórkowy?
Co? Nie, to stary, dobry kompas twojego ojca. Dzięki niemu szybko znajdziemy drogę powrotną. I to bez telefonu.
Kompas? Do czego on służy? Do wzywania pomocy?
Kompas jest narzędziem nawigacyjnym. Pokazuje, gdzie znajduje się północ, bez względu na to, w którym miejscu na świecie jesteś.
Bez względu na to, gdzie jesteś na Ziemi? Od kiedy coś takiego w ogóle istnieje?
Kompas został wynaleziony w Chinach już 2000 lat temu. Ułatwia podróżnikom, takim jak żeglarze, piloci czy wędrowcy, orientację w terenie i ustalenie kierunku, w którym się poruszają. Szczególnie na otwartym morzu kompas jest bardzo ważny. Orientacja jest tu bardzo utrudniona. Igła kompasu zawsze wskazuje północ. Jeśli wiadomo, gdzie znajduje się północ, można również określić pozostałe kierunki: południe, wschód i zachód. Gdy igła kompasu pokazuje północ, od razu widać na tak zwanej róży wiatrów, gdzie znajdują się pozostałe kierunki.
Aha, i stąd kapitan wiedział, że płynie w dobrym kierunku?
Tak jest, Bennett. Kierunki w prawo lub w lewo są zbyt nieprecyzyjne i zależą wyłącznie od tego, w którą stronę jesteś zwrócony. Strony świata są zawsze takie same. W ten sposób można dokładnie określić kurs.
Wow! Ale skąd kompas wie, gdzie leży północ?
Dzięki przyciąganiu magnetycznemu cała Ziemia jest otoczona polem magnetycznym. Rozciąga się ono od bieguna północnego do południowego. Każdy magnes przyciąga wiele metali, ale przede wszystkim inne magnesy. Kompas ma w środku tak zwaną igłę. Igła ta jest bardzo mała i zainstalowana w taki sposób, że może się swobodnie, bez oporu obracać.
I wtedy ta niewielka siła przyciągania już wystarczy, żeby igła skierowała się na północ?
Zgadza się.
Ale skąd mamy wiedzieć, która droga jest do domu, jeśli wiemy tylko, gdzie jest północ? Nadal przecież nie wiemy, gdzie jesteśmy.
Masz rację. Do tego potrzebna jest mapa. Na każdej mapie jest zaznaczona północ. Na współczesnych mapach północ znajduje się zawsze na górze. Na mapie zaznaczone są też góry i rzeki. Jeśli znajdują się one w twoim pobliżu, to po znalezieniu takiego punktu orientacyjnego bezpiecznie określisz swoją aktualną pozycję, a także drogę do domu. Nieważne, czy wędrujesz w lesie, czy płyniesz na pełnym morzu.
Ha, mam! Tędy, dzieci! Ach, mówię wam, kompas i mapa. Co za przygoda!
Trudno mi w to uwierzyć, ale rzeczywiście z tatą i jego kompasem dopłynęlibyśmy do celu nawet z otwartego morza.
<laughs> Tak, tylko pewnie z dwutygodniowym opóźnieniem.
Hi, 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 ha, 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 ha.
<laughs>
Do następnego tygodnia, kochani.